Z Dunii i tutaj hydraulicy, którzy zakładają takie rzeczy, mówią, że ogień tutaj nie robi krzywdy przy śrubunkach żadnym. Ale ja chcę to jeszcze obłożyć tutaj po prostu cegłą właśnie szamotową. No, zrobimy taki stelaż. Żeby przykryć to, tą, tą część rurową, to to trzeba oczyścić wszystko. O, I będziemy składać piecuch. Dobra, oryginalnie tu były cegły i zrobimy też tak, że damy jedną cegłę taką, tylko trzeba będzie kształt dobrze dobrać. Do tego damy jeszcze jedną szamotówkę, która nam to wysłoni. O, i zabezpieczy przed ogniem, i od góry też zabezpieczymy. Ale najpierw trzeba będzie przyciąć dobrze szamotkę. która musi być... Tak to było, tak to było. Nie, nie tak. Tak. I tak. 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 Mniej więcej tak. Tam trzeba będzie wykroić. daj do daj do daj do ჰოი დარი დაიდა ჰოი დარი დაიდა ჰოი დარი დაიდა ჰოი დარი დაიდა ჰოი დარი ჩეჩნეთის ამას ლაჟვარდს ამსენ მარაო აშალათი ქოსვარი და აშალათი ქოს it's are von Athenamde u palasolze sen daval telebolorida sen daval teledoloyna cica tamdurin aldenamden hamega gitxo atoshin telebolorida atoshin telebolorida vaidari dai dai horida vaidari dai dai horida vaidari dai dai horida bukin sevari tamomertevan ayas tupes tebalashari svorida tebalashari svorida hay dobra Złożony. Kolejny raz. Teraz trzy dni niech sobie. Postoi. Odpalimy. Sprawdzimy. Będzie dobrze. Mam nadzieję. Na razie.